Z czego byś chciał odpowiadać?
Z matematyki lub przyrody.
No to może matematyka.
Klasa czwarta.
No ale to matematyka. To...
Nie pękasz?
Nie.
Dobrze, proszę bardzo. Matematyka, klasa czwarta, pytanie za sto złotych. Co oznacza, jeśli po lewej i po prawej stronie liczby zapisanej znakami rzymskimi umieszczono kreski pionowe? Dobrze. Pomyśl na spokojnie. Poczekamy na odpowiedź Krystiana. Co oznacza, jeśli po lewej i po prawej stronie liczby zapisanej znakami rzymskimi umieszczono kreski pionowe? Krystian odpowiedział.
No tak się oznacza chyba odcinek.
Zapisane znakami rzymskimi.
Znaczy...
Jeśli po lewej i prawej stronie liczby zapisanej znakami rzymskimi, cyframi rzymskimi, umieszczono kreski pionowe.
Czy też jeszcze moduł? Nie, zaraz, jejku.
Zastanów się. Masz jeszcze ściągę, gotowca i ratunek. Ściąga. Możesz zobaczyć, jak odpowiedział Krystian. Gotowiec. Wybierasz w ciemno odpowiedź Krystiana. Ratunek działa automatycznie. O ile Krystian odpowiedział dobrze. Słuchamy.
To ja może odpowiem, że to jest y, odcinek.
Odcinek.
Tak, nie, nie wiem, <laughs> dobra.
Odcinek. A czy słyszałeś kiedyś o rzymskim sposobie zapisywania dużych liczb? Aha, okej, rozumiem, <laughs> rozumiem.
Chyba nie.
To ja proszę matematykę z klasy czwartej, prawda?
Aha, bo... Tak, dobrze.
Tak, tak. Zobaczmy poprawną odpowiedź na tablicy, że wartość tej liczby należy zwiększyć stukrotnie.
<clears throat>
Na przykład C w dwóch pionowych kreskach to dziesięć tysięcy.
Ojejku.
Ojejku.
Nie wiedziałam tego. A, bo, a jejku, bo to rzymskie były. Dobrze, już, dobrze.
Podkreślałem, podkreślałem rzymskimi. Tak?
Tak.
Liczby, cyfry rzymskie. Podkreślałem, powtarzałem.
Dobrze. Tak.
Ale i tak bym nie wiedziała.
Nie wiedziałabyś?
Nie.
Dobrze, musimy sprawdzić, co napisał Krystian. Zobaczmy odpowiedź Krystiana, że jest to data lub nie jest to liczba łączna. To jest odpowiedź Krystiana. Niestety zła. Krystian, dziękujemy bardzo.
Dziękuję, przepraszam.
<laughs> Spoko, no.
Dziękuję. Marta niestety nie może zadziałać w tym przypadku ratunek. No. I niestety już po pierwszym pytaniu musimy się pożegnać. Ale zanim to nastąpi, proszę bardzo do wszystkich kolegów i koleżanek, nauczycieli, prawda, słuchamy.
A, tak. Ja, Marta Mężyńska, nie jestem mądrzejsza od piątoklasisty.
Dziękuję za udział w programie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Marta.
Tamtędy?
Możesz pożegnać naszą klasę.